Cześć, witam Cię serdecznie z tej strony Bartek Popiel z bloga liczy się wynik kropka p l i jest mi bardzo miło, że oglądasz tę lekcję. Włączyłeś lub włączyłaś lekcję demo, ponieważ prawdopodobnie jesteś zainteresowany lub zainteresowana uczestnictwem w kursie Liczy się Kampania i chcesz wiedzieć, jak to wygląda w środku. Bardzo dobrze, zatem zapoznaj się z tą lekcją, zobacz ją sobie w całości i właśnie w taki sposób nagrany jest cały kurs Liczy się Kampania, zatem zapraszam do oglądania lekcji demo. Utrzymanie uwagi. Niezwykle ważna sprawa, jeżeli chcemy produkować content wideo, no bo w takim razie, jeżeli nie zrobimy żadnych zabiegów, które mają na celu utrzymanie uwagi naszego odbiorcy, no to on obejrzy kawałek tego nagrania i po prostu wyłączy. Kliknie w przycisk w prawym górnym rogu, kliknie na jakiegoś X-a, no i na tym się zakończy nasza wspólna przygoda. Dlatego musimy zrobić kilka rzeczy, które sprawią, że nasi widzowie, nasi odbiorcy będą chcieli oglądać nasze materiały do samego końca. Kilka rzeczy, które chciałbym Wam podpowiedzieć, które testowaliśmy i które naprawdę znakomicie się sprawdzają przy tym, żeby zrobić fajne wideo, wideo angażujące. No oczywiście poza tym, że ono musi być ciekawe samo w sobie, ale często jest tak, że nawet jeżeli treść jest dobra, jeżeli jest merytorycznie, to forma wideo jest tak zrobiona, że to się po prostu ciężko ogląda. Ok, to w takim razie co zrobić, żeby nasze wideo było nieco lepsze? Oczywiście znowu, to jest jakiś wachlarz możliwości, to nie jest tak, że trzeba to wszystko upakować do jednego wideo. O nie, nie. To jest e, bardzo złe rozwiązanie, jeżeli to wszystko upakujemy do jednego nagrania, więc o wiele lepiej będzie wybrać po prostu jakąś formę, która będzie, która będzie pomocna. Pierwsza rzecz to są slajdy. Jeżeli robimy, jeżeli robimy materiał wideo, to ja akurat teraz w tym nagraniu, które Wy oglądacie, wykorzystuję mapę myśli. I tutaj również jest jakiś ciekawy sposób, ponieważ co chwilę coś się pojawia, coś znika, ja klikam, jest jakaś dynamika na tym, na tym ekranie. Natomiast można też przygotować sobie slajdy, ale slajdy, żeby były przygotowane w taki sposób, nie na zasadzie, że mamy dziesięć punktów na każdym slajdzie, tylko rzeczywiście co slajd to inne zdanie. Jeżeli widzieliście nasze materiały z konferencji, z konferencji, to była konferencja na temat tego, jak pisać skuteczne oferty sprzedażowe, to tam slajdy były właśnie w ten sposób przygotowane, że co slajd wyskakiwał kolejny punkt. No i wtedy to też nie jest tak, że ludzie widzą siedem punktów, a ja je dopiero omawiam, bo to jest bez sensu, bo, bo ludzie już zdążyli wszystko przeczytać. No to, to co, ja jestem lektorem do tego slajdu, no to nie o to chodzi zupełnie. Chodzi o to, żeby rzeczywiście nasze, to co my mówimy, żeby to było w punkt do tego, co pojawia się na ekranie. No i wtedy jest zupełnie inna dynamika i uwaga odbiorców jest dużo dłużej utrzymana. Kolejna bardzo fajna sprawa, no to jest zmiana kadrów. Jeżeli mamy dwie kamery, czyli na przykład mielibyśmy jedną kamerę, która nagrywa mnie na wprost i ona jest trochę dalej, i mamy drugą kamerę, która jest ustawiona z boku i ona na przykład może mieć taki kadr, że jest nieco bardziej zbliżona. I wtedy jak jest ta zmiana kadrów, no to już jest w ogóle super, bo coś się dzieje na tym, na tym obrazie, coś się dzieje na tym ekranie, jest jakaś zmiana, zmiana kadrów i w ten sposób kręciliśmy materiały do kampanii Liczy się Strategia. Tak samo jest ze zbliżeniami. Jeżeli mamy na przykład jedną kamerę, no to też może być coś takiego, że wtedy ta kamera nagrywa w najlepszej możliwej jakości, czyli na przykład jeżeli nagrywamy to lustrzanką i nagrywamy to w rozdzielczości cztery K, a ostateczny film chcemy wyrenderować w Full H D, tak? No to wtedy możemy zrobić coś takiego, że raz jestem dalej, a raz jestem bliżej, raz jestem dalej, a raz jestem bliżej. Swoją drogą to jest też taki fajny trik, żeby niwelować pomyłki w nagraniu. Czyli możemy na przykład teraz dam na całą kamerę. I no my akurat to będziemy renderować też w Full H D i kamera też nagrywa w Full H D, to to nie będziemy szaleć za bardzo z tymi zbliżeniami, ale mógłbym coś opowiadać i na przykład gdybym się pomylił, to może nastąpić wtedy zbliżenie i gdy, gdy, gdy robię powtórkę, gdy zaczynam to nowe zdanie, no to mogę je zacząć właśnie, to później przy montażu możemy zrobić tak, że byłoby to zbliżone, mówię, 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 no i po-, powiedzmy, że gdybym się znowu zaciął, to znowu może być oddalenie. I wtedy, e, kiedy jest, jest ten monolog, kiedy ja bym coś mówił do kamery, no i ja coś mówię, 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 nagle jest zbliżenie, mówię, mówię, nagle jest oddalenie, no to wtedy, e, to wtedy wygląda to zupełnie inaczej. Ludzie jak na to patrzą, to myślą sobie, że to było po prostu nagrywane longiem, także to było wszystko za jednym razem, więc jest to świetny sposób też, żeby nagrywać tak nawet po kawałku, zwłaszcza jeżeli ktoś ma takie opory przed, przed nagrywaniem. No to zróbmy tak. Teraz mówię, jestem w oddaleniu, a teraz to przybliżymy. Ok, i teraz jestem trochę przybliżony, więc mówię do nas, do Was jestem nieco większy. I teraz robimy krok do tyłu, znowu jestem oddalony. I kontynuuję swój wątek, znowu jestem oddalony. I tak by to mogło wyglądać, tak? I to już jest jakaś dynamika na, na tym obrazie. Ok, wracamy do naszej mapy. Kolejna rzecz to jest zmiana kamer, czyli właśnie to, co też mówiłem, jeżeli mamy, jeżeli mamy zmianę, zmiany kamer, jeżeli mamy, kręcimy to na jedną kamerę, na dwie kamery, a czasami jest jeszcze coś takiego, że na przykład kręcimy na trzy kamery, no to zwłaszcza przy wywiadach to jest robione, prawda? Wtedy mamy ten, te obrazy krzyżowe, bo jeżeli mamy dwóch rozmówców, no to jedna kamera kręci jedną osobę, druga kamera kręci drugą osobę, no i jest jeszcze cała kam-, jest jeszcze kamera, która łapie cały plan. Więc to wtedy też bardzo fajnie pokazuje, jak są te zmiany, kiedy ktoś zadaje pytanie, no to jest kamera na niego, kiedy ktoś odpowiada, to jest kamera na tego odpowiadającego, na tego przepytywanego, no i co jakiś czas jeszcze pojawia się wrzutka takiego z pełnego planu. Też bardzo fajnie to, to, to wygląda. No widać jakby, że już taka produkcja jest nieco bardziej profesjonalna na pewno, a coś się dzieje też na ekranie, jeżeli do tego dołożymy jeszcze jakieś napisy, jeżeli do tego będą jakieś wlatujące belki, no to moim zdaniem całość mocno, mocno zyskuje na, na jakości i to się po prostu chce oglądać. Dalej kolejna rzecz to jest coś, co robiliśmy przy takich materiałach, które swego czasu kręciliśmy na Teneryfie i to było coś takiego, że była zmiana miejsc. To znaczy ja omawiałem chyba czternaście albo piętnaście punktów i każdy jeden punkt był nagrywany w innym miejscu. To znaczy przemieszczaliśmy się po plaży na, na Teneryfie, szukaliśmy jakiegoś fajnego miejsca i każdy punkt był nagrany w innym miejscu. I to wideo jest fajne, ono jest ciekawe, dynamiczne, za każdym razem jesteśmy gdzieś indziej, ale problem jest taki, że no jest dużo pracy.
Bo za, za każdym razem trzeba się przenosić, na nowo ustawić dźwięk, a tutaj wiał wiatr, a tam nie wieje wiatr i to trzeba regulować i tak dalej. Wideo jest wtedy ciekawe, bo coś się rzeczywiście dzieje, ale i zmieniają się te widoki za, za osobą, która jest, jest w kamerze. Natomiast pro-, problem jest taki, że jest z tym dużo pracy. Trzeba sobie zarezerwować co najmniej dzień na, na zrealizowanie tego typu produkcji. Kolejna rzecz to są przebitki. To już też Wam wspominałem, my akurat, akurat korzystamy z dwóch takich miejsc. Jedno to jest videoblogs kropka com, a drugie miejsce, z którego pobieramy też przebitki, to jest Envato Elements. Więc też ewentualnie polecam. Jest to już związane z jakąś większą inwestycją, ale można wtedy też to wykorzystywać w swoich materiałach. Można też przebitki nakręcić samemu. Tak jak my swego czasu wykorzystywaliśmy też w naszych materiałach takie przebitki, że ja na przykład robię pajacyki, albo że wychodzę biegać, albo że chyba też była taka przebitka, że gram na gitarze, albo że pracuję przy komputerze, więc albo że nagrywam coś na green screenie, więc to są też tego typu rzeczy, które są ciekawe, można to zrealizować ewentualnie samemu, tak? Kolejna rzecz, no i wtedy nie musimy za to, nie musimy za to płacić. Przebitkami też mogą być zdjęcia, to nie muszą być materiały wideo, to mogą być też zdjęcia. No i zdjęcia możemy kupić na Deposit Photos. Co jakiś czas oni mają świetne promocje, że na przykład można kupić sto zdjęć za jakieś niewielkie pieniądze. No i te zdjęcia nam się, to nie jest tak, że musimy je wykorzystać przez rok, tylko jest, jakie wykorzystamy, to wykorzystamy. Te kredyty nam się nie anulują na przykład po roku. No i to jest świetne, wtedy warto, warto na taką okazję polować. To się co jakiś czas pojawia na AppSumo, tego typu promocja i my też mamy wykupioną tego, nawet chyba wtedy kupiłem dwa kody, żeby mieć dwieście zdjęć do, do wykorzystania. Ale są też bezpłatne banki zdjęć, z których można korzystać nawet w komercyjnych materiałach, ale warto doczytać też wszelkiego rodzaju regulacje, wszelkiego rodzaju licencje, do czego my dokładnie możemy wykorzystywać te bezpłatne zdjęcia, tak? Trzeba tutaj mieć to na uwadze. Ok, dalej kolejna rzecz to jest animacja. Tak jak mieliśmy w kampanii Liczy się Strategia, bodajże w drugim albo w trzecim materialu, materiale, gdzie pokazywaliśmy taką animację o Ernim, który reperował dach. No więc to też było tak świetnie zrobione. Jest to coś, co utrzymuje uwagę, jest to coś nowego, złamanie takiego schematu, coś ciekawego, więc warto też to mieć w swoich materiałach, jeżeli ktoś chce, potrafi. E, wiadomo, że to się wtedy wiąże z, z większymi kosztami, no ale takie jest też coś takiego do, do zrealizowania. Kolejna rzecz to jest Doodle Video. Doodle Video to jest taka ręka, która rysuje. Um, I wtedy widać, że jest jakaś ręka, która ma taki mazak, no i tam ona rysuje tą, tą historię. E, bardzo fajnie coś takiego robi ekipa Du, e, Wolf Marketing. To jest Adam Mrowiec i jego żona Ewa Mrowiec. Oni realizują tego typu materiały. Wiem, że coś takiego realizuje też Orest Tabaka, więc można się do tych ludzi zgłosić i poprosić ich o ewentualnie o tego typu materiały. To jest dosyć droga, droga rzecz, ale wygląda to bardzo fajnie. Wiem, że jest też tego typu soft i to się bodajże nazywa po prostu Doodle T V albo Doodle kropka com, e, albo Doodle Video i tam można coś takiego kupić, e, i można się bawić w tym samemu, można sobie spróbować tego typu historię ułożyć. No i jest to, myślę, dosyć czasochłonne, ale efekt jest naprawdę piorunujący i nawet krótką reklamę można przy pomocy czegoś takiego zrealizować.
Kolejna rzecz to jest rysowanie na tablicy, czyli wtedy to my bierzemy po prostu mazak, bierzemy jakiegoś markera, mamy tablicę jakąś, tablicę korkową, na której są przyczepione na przykład, na przykład bloki z Bristolu, takie wielkie kartki bristolowe i możemy tam coś rozpisywać i my swego czasu też realizowaliśmy taki materiał, gdzie ja byłem przy takiej tablicy, no i właśnie tam pisałem i właśnie tam rozpisywałem poszczególne rzeczy. Nawet materiał o M V P bodajże był kręcony właśnie w taki sposób, tak? Czyli jak przetestować swój pomysł na biznes, no i było o tym Minimal Viable Product, było, była taka, taka rozpiska, gdzie ja rozpisywałem w poszczególne takie cegiełki, no i właśnie to było tak nakręcone przy tablicy. Niektórzy amerykańscy marketerzy mają coś takiego, że mają cały pokój jest na biało, znaczy cały pokój jest wyklejony taką tapetą śliską, no i oni tam stoją przy takiej tablicy, no cały pokój w zasadzie jest taki do, do, do pisania, tak, więc nie widać żadnych ramek, nie widać żadnych ścian, tylko jest jedna wielka taka pierdutna tablica, przy której stoi ten marketer i coś wypisuje. Frank Kern swego czasu realizował w ten sposób swoje materiały i bodajże, i bodajże Ryan, Ryan, Ryan Levesque chyba też w ten sposób robił swoje materiały. I, i Ryan Deiss, tak? To oni, oni realizowali w ten sposób takie, takie właśnie, gdzie mieli cały taki pokój, cały pokój był wypełniony taką tapetą, po której się pisze, ale podobno to nie jest zbyt praktyczne, bo ciężko później, jeżeli zostawimy to wszystko, co na tej tablicy napisaliśmy na noc, no to nawet jeżeli mazak jest dedykowany do tej tapety, to wcale to tak lekko nie schodzi i później widać, że to jest takie rozmazane, brudzi się to po prostu, więc trzeba z tym uważać. Kolejna rzecz, którą możemy wykorzystać, to jest odrywanie kartek. I na przykład, czyli możemy mieć jakieś kartki na jakiejś tablicy przyklejonej. Ja kiedyś też realizowałem takie materiały, że na przykład po prostu miałem coś ponumerowane, że pokażę Ci pięć sposobów i było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To było na takich kartkach z bloku technicznego i te kartki odrywałem i pod nimi były napisane poszczególne punkty. Też bardzo fajna sprawa, też można coś takiego zrobić. Świetnie takie materiały przygotowywał między innymi Brendon Burchard, który właśnie odrywał jakieś karteczki, tam było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tam dziesięć sposobów, no i po kolei odrywamy takie nawet karteczki post-it. Bardzo fajnie to, to wygląda. I też uzupełnianie flipcharta, to też, to też myślę, że tutaj tak, to też Brendon bardzo fajnie robił. To znaczy, że mieliśmy jakieś niedokończone zdanie na przykład. Czyli sposób jeden to zrób i kropeczki. Dalej wydeleguj i kropeczki. Dalej punkt numer trzy, zatrudnij i trzy i jakieś tam kropeczki. No i on później, jak omawiał poszczególne punkty, to uzupełniał, uzupełniał te, te zdania. I to jest coś takiego bardzo fajnego, bardzo ładnie to wygląda, utrzymuje to na pewno, na pewno ciekawość. Jeżeli, tak jak mówię, połączenie wszystkiego w jednym, w jednym wideo to będzie tego za dużo, natomiast, natomiast jeżeli użyjemy zaledwie kilka, to myślę, że będzie ciekawie. No i oczywiście zapomniałem o mapie myśli, więc tutaj jeszcze śmiało mogę dodać właśnie Mapa myśli, tak? E, ponieważ to jest coś takiego, co moim zdaniem bardzo fajnie też, też się sprawdza, bardzo fajnie to wygląda i też ten, te materiały są trochę takie ciekawsze, są ładniej, ładniej wyglądają e, i coś się dzieje na tym ekranie, gdzie to, trochę tak jak na slajdach mówiłem, że po kolei wyskakuje jakiś element, bo zobaczcie, wyglądałoby to bez sensu, gdybym kliknął tak i po kolei omawiał każdy z tych punktów, można by tak było zrobić, ale ja właśnie wolę, kiedy to jest pochowane i po prostu po kolei to przed Wami odkrywam, tak? Czyli tak jakbym uzupełniał właśnie, albo tak jakby w slajdach każdy slajd pokazuje kolejny punkt, albo tak jakbym uzupełniał na, na jakiejś tablicy e, poszczególne punkty. Wydaje mi się to ciekawsze, jest to też takie angażujące. Poza tym też tak jak w tym modelu e, ludzie widzą, tak jak Wy widzicie, ile tu jest tych kropek do końca, no i że po kolei to, po kolei to odkrywam, tak? Więc to jest takie, no moim zdaniem utrzymuje to również uwagę odbiorców, więc to jest fajna, fajna sprawa. I to tyle, jeżeli chodzi o o utrzymanie uwagi. Jeżeli którąś z tych metod będziecie wykorzystywać, to moim zdaniem wasze materiały będą dużo, dużo ciekawsze niż taka standardowa gadająca głowa, gdzie przez całe wideo mamy tylko na ekranie jedną osobę, tak? Nagraną tak na wprost i ona ciągle do nas, do nas gada. No to to jest trochę takie nużące. No i to by było tyle. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnym materiale. Oczywiście pamiętajcie, żeby tu u góry zaznaczyć, że obejrzeliście to wideo. Do zobaczenia, hej! No i to by było tyle. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta lekcja. W taki właśnie sposób, w jaki przed chwilą miałeś lub miałaś okazję zobaczyć, wygląda cały kurs Liczy Się Kampania, tak to jest zrealizowane. Zatem jeżeli podobało Ci się to, jak ja to mówię, jak są poprowadzone te lekcje, że są takie dodane przebitki i tak dalej, jeżeli to jest coś, co do Ciebie przemawia, to zachęcam, aby dołączyć do pełnej wersji kursu Liczy Się Kampania. Poniżej pod tym nagraniem wideo w opisie znajduje się link do pełnej oferty, zatem zapoznaj się z tą ofertą. No i jeżeli poczujesz, że to jest coś dla Ciebie, to zapraszam na pokład.